Agnihotra to starożytna wedyjska technika uzdrawiania przez ogień. Praktykuje się ją o wschodzie lub zachodzie słońca, bo właśnie wtedy ziemia i niebo otwierają się na energię oczyszczenia. W małej miedzianej piramidce rozpala się ogień z suszonych placków krowiego łajna i odrobiny klarowanego masła ghee. Gdy słońce styka się z horyzontem, wypowiadasz dwie krótkie mantry i ofiarowujesz ryż do ognia. Jedna mantra na wschód, inna na zachód. To trwa chwilę, ale działa głęboko. Wydzielający się dym oczyszcza przestrzeń z toksyn, zarówno fizycznych, jak i energetycznych. Ludzie, którzy praktykują Agnihotrę regularnie, mówią o lepszym śnie, spokoju w domu, szybszym leczeniu ran i głębokim wyciszeniu. A najpiękniejsze jest to, że to rytuał bez dogmatów. Nie musisz w nic wierzyć. Wystarczy, że zapalisz ogień z intencją. Niech to, co mi nie służy, odejdzie z dymem. To jeden z najprostszych, a zarazem najbardziej symbolicznych rytuałów, jaki możesz wprowadzić do swojego życia.